Grupa Energa już po raz czwarty zorganizowała konkurs dla nauczycieli i uczniów klas 1-3 szkół podstawowych, w ramach którego my uczymy, co to jest energia elektryczna, jakie są jej źródła, jak bezpiecznie korzystać z urządzeń elektrycznych oraz jak prawidłowo zachowywać się w pobliżu obiektów energetycznych. Uczymy także dzieci, jak korzystać z energii w sposób racjonalny. W ramach konkursowych zadań nauczyciele muszą przeprowadzić lekcję energii elektrycznej w oparciu o materiały, które wysyłamy do szkół. Muszą też przeprowadzić autorskie działania według własnego pomysłu. Są to różne działania, są to wycieczki, są to spotkania z elektrykami, są to lekcje udzielania pierwszej pomocy, to są poszukiwania starodawnych źródeł światła i wiele, wiele innych. Nauczyciele składają do nam sprawozdania, w oparciu o które wybieramy zwycięzców. Wśród zwycięzców w naszym konkursie znalazła się klasa trzecia A i pani Sylwia Linek ze szkoły podstawowej w Nędzy i stąd nasza dzisiejsza wizyta w Rybniku. W miasteczku znajdują się strefy edukacyjne. W każdej z nich oczywiście uczymy o prądzie. Mamy kosmiczny energobus, w którym dzieci poznają historię prądu, od atomu po elektrownię. Mamy strefę, w której poznają odnawialne źródła energii. Mamy strefę eksperymentów, w której naukowcy z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego przeprowadzają eksperymenty i doświadczenia. Mamy też kino 3D, w którym dzieci oglądają film o sympatycznych mieszkańcach planety energii, o energoludkach.
Pokazujemy dzieciom i dorosłym przy okazji też, że można w sposób zabawowy, ciekawy, a przede wszystkim kompetentny opowiadać o rzeczach dosyć trudnych, czasami abstrakcyjnych, natomiast o rzeczach, które każdy z nas wykorzystuje co chwila, czyli o prądzie elektrycznym, o energii, o urządzeniach elektrycznych. Pokazujemy to nie wyrywkowo, tylko pokazujemy historię od samego początku do samego końca, czy gdzie początkiem jest to, że tłumaczymy, jak zbudowani jesteśmy my, jak zbudowany jest atom, że wokół jądra atomowego krążą elektrony. Później pokazujemy, że te elektrony można oderwać. Pokazujemy, że można je wprawić w ruch i to jest prąd elektryczny. W kolejnym namiocie, który jest za nami, pokazujemy, jak prąd elektryczny można wytwarzać w bardzo dużych ilościach, czyli tłumaczymy, jak działa elektrownia wodna, elektrownia wiatrowa, elektrownia słoneczna, a w kolejnych namiotach robimy całe mnóstwo eksperymentów, my z dziećmi, dzieci same, wszystko po to, żeby pokazać, że to są tematy, które można zrozumieć, które są ważne nie tylko dlatego, że odpowiednie oszczędzanie prądu oznacza mniejsze wydatki na energię elektryczną, ale też oznacza na przykład ochronę środowiska. Tłumaczymy też, pokazujemy, jak zachowywać się, jak korzystać z prądu w sposób bezpieczny, co robić, jak kogoś porazi prąd, jak zachowywać się na przykład na spacerze, jak zerwie się burza i zaczynają walić błyskawice. Więc tak w wielkim skrócie to właśnie tutaj się dzieje.